Cześć, siemanko, witajcie moi drodzy, ja jestem Artem i witam was dzisiaj serdecznie na swoim kanale. Więc dziś chciałbym porozmawiać o takich rzeczach, które mnie zaskoczyły w Stanach Zjednoczonych i do których ciężko się przyzwyczaić Polakom, albo Ukraińcom, albo ludziom generalnie z Europy. Zanim zaczniemy, poproszę bardzo, subskrybuj ten kanał, zostaw łapkę w górę, bardzo doceniam wasze wsparcie, wszystkie wasze komentarze, staram się odpowiadać na wszystkie. A my teraz lecimy. Pierwsza rzecz, która mnie zaskoczyła w Stanach, dopiero jak przyleciałem, to ja przyleciałem do Washington DC i naprawdę w Washington DC jest legalnie palenie, a weed, czyli zielony, jak to się nazywa, nie wiem. I bardzo, bardzo śmierdziało na wszystkich ulicach, w autobusach, w sklepach. Tak naprawdę ja jeszcze nigdy z czymś takim się nie spotykałem i to był taki dla mnie pierwszy raz. I ja byłem po prostu zaskoczony. Widziałem, że gdzieś to jest legalnie, to było właśnie legalnie w Washington DC. I jak mieszkałem później w Los Angelesie albo w Chicago, to też było takie, nie powiem, że to jest problem, do tego można się dostosować, tylko że po prostu to jest coś takiego, co zaskakuje osób z Europy i naprawdę to jest bardzo rozpowszechne i na przykład w Austin to nie jest legalne, więc czegoś takiego nie ma, ale jednak nadal możesz na przykład bardzo często słyszeć, jak śmierdzi po prostu na ulicy. Druga rzecz, która mnie naprawdę zaskoczyła, to ja pracowałem jako kelner w restauracji i pracowałem na brunch, czyli od 10 do prawie 4 godziny i tak naprawdę powiem, że ja myślałem, że Polacy dużo piją, ale nie. A Amerykanie piją bardzo dużo, czyli na przykład u nas był taki deal, że przychodzisz i za $25 dostajesz jedzenie i za 25 dostajesz nielimitowane mimozy i champagne. I tak naprawdę bardzo dużo osób przychodziło już o 9, o 10, czasami wcześniej my już mieliśmy kolejki na to, żeby osoby weszły do nas do restauracji i wszystkie te osoby prawdopodobnie, nie wiem, 95% brali ten deal i po prostu byli o 11 godzinie albo 12 i już byli po prostu najebani. Przepraszam bardzo, ale naprawdę bardzo dużo piją i ja też miałem bardzo dużo kolegów, Amerykanów i koleżanek i to nie ma różnicy dziewczyny albo chłopaki. Wszyscy piją bardzo dużo. Jeżeli oni zaczynają o 9 rano, to uwierzcie mi, oni kończą o 10, 11 w nocy, jeżeli nie później. Niektórzy po prostu mogą pić przez cały dzień i to jest masakra. Ja nigdy nie wziąłem, ja myślałem, że w Rosji dużo się pije, bo jak tak zawsze się mówi, to rosyjska wódka i tak dalej, ale nie. Naprawdę w Stanach Zjednoczonych ludzie po prostu potrafią pić bardzo dużo. Następna rzecz, która mnie nadal wkurza bardzo silnie, to że nie ma w każdym mieszkaniu pralki. Tak naprawdę mamy na przykład jedną pralkę na taki cały budynek, czyli taki pokój tam, gdzie, nie wiem, są 5 pralek i 5 suszarek. I ja na przykład nie byłem przyzwyczajony do czegoś takiego, że są suszarki, że to jest bardzo wygodne i to jest po prostu super. Ale to, że są pralki i to, że są pralki nie w każdym mieszkaniu, wiadomo, że w lepszych budynkach a czasami w samym mieszkaniu są pralki, ale na przykład w większości, powiem, nie wiem, 90% to po prostu wszędzie są pralki w budynku, albo na przykład nawet nie ma w budynku, to musisz iść do takiej wspólnej pralki i wiecie, ktoś to może tam położył swoje buty 2 godziny temu, a teraz wyłożycie tam teraz swoją bieliznę. Ja nie wiem, jak to się działa, ale no jakoś nie ma od tego i nie wiem, jakichś chorób albo czegoś takiego.
Także mnie wkurza to, że na przykład musisz mieć takie quarters, czyli takie monetki za 25 centów i nie wiem, potrzebujesz ich chyba 3 dolary na przykład na takie jedną pralkę i suszarkę, więc ciągle musisz mieć te quarters i na przykład jak czasami możesz się obudzić i po prostu nie masz, to musisz pójść do sklepu, a czasami w sklepie to ci też nie wymienią, musisz pójść do banku, więc tak naprawdę to jest coś, co bardzo doceniałem w Polsce, to że ja miałem po prostu swoją pralkę i wiecie, i nie było z tym żadnych problemów. Następna rzecz, która jest naprawdę zaskakująca, to jak tutaj używają kredyty i jak ludzie budują taki credit score, czyli taki kredytowy rating. Tak naprawdę bardzo dużo osób nie przydaje temu uwagi i dopiero jak przyjeżdża, ale jak tylko przyjeżdżacie, jak tylko emigrujecie, naprawdę musicie otworzyć swoją kredytówkę, bo po pierwsze to bardzo pomaga, kiedy wy po prostu już wszystko ogarniecie. Naprawdę można dostać bardzo dużo rzeczy. Po drugie, bez tego po prostu bardzo ciężko kupić jakiś dom, nawet wynająć dom, wynająć mieszkanie, jeżeli, nie wiem, masz jakiś niski credit rating, to po prostu poproszę, żeby ktoś z tobą wynajmował, albo poproszę więcej pieniędzy, więc naprawdę to jest bardzo ważne. I bardzo jest często mówi się taki anegdot tutaj w Stanach Zjednoczonych, że dziewczyna jak wybiera sobie męża, to patrzy nie na to, ile on zarabia, a na to, jaki ma credit score, czyli na to, jaki ma ten credit rating. I to naprawdę jest bardzo ważne i to bardzo szybko się można zepsuć i bardzo ciężko to się buduje. Więc naprawdę zwracajcie uwagę, jeżeli ktoś przynosi się do Stanów Zjednoczonych, zwracajcie uwagę na wasze kredytówki od razu, na to, jak buduje się ten credit score. Następna bardzo ciekawa rzecz, taka jest mała, ale jednak ciekawa rzecz, to, że Amerykanie wszyscy piją swoje drinki z dużo lodu, czyli na przykład bardzo dużo lodu włoży się do kubka, a później leje się Coca-Cola albo co tam chcesz. I ja na przykład nie wiedziałem, po co im tak bardzo dużo lodu. Ja na przykład nigdy nie używałem lodu, dopóki mieszkałem w Europie, ale jak tutaj się przeniosłem, to teraz nie mogę po prostu pić nic bez lodu i naprawdę faktycznie to jest bardzo, bardzo dobre. Ostatnia rzecz, o której też chciałbym powiedzieć, to jest klimatyzacja w Stanach. I ona jest taka bardzo, bardzo dziwna, czyli na przykład możesz mieć 40 stopni na ulicy, ale jak wchodzisz do budynku, to nie wiem, będziesz miał 20 stopni albo będziesz miał 18 stopni. Naprawdę Amerykanie lubią po prostu czuć się trochę zimniej niż czuć się gorąco i po prostu takie przypady, na przykład jeżeli wychodzisz gdzieś do sklepu i na przykład idziesz do piesza, a później wchodzisz do sklepu, to naprawdę może być ci zimno, więc musisz brać ze sobą kurtkę, pomimo to, że idziesz po prostu w jakimś t-shircie. I to było wszystko na dzisiaj. Dziękuję, że oglądaliście ten filmik. Proszę bardzo, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał. Wpadajcie też do mnie na Instagrama, jeszcze będzie bardzo dużo fajnych filmików. A z wami był Artem. Dziękuję serdecznie, do zobaczenia. Widzimy się wkrótce. Na razie. Pa!